Witajcie kochani, dziś taka mm, szybciutka wrzutka na temat zwycięzców. Mamy dwie zwyciężczynie. Mm, są to dwie dziewczyny, które wybrały sobie wspaniałe dary. I jedna odpowiedź jest tu. I druga odpowiedź jest tu. Jak widzicie, dzisiaj mam pomocnika. To jest pomocnik Mikołaja. Prezenty będą przygotowywane. Postaram się wrzucić w poniedziałek, jak pakujemy Wasze prezenty. Mam nadzieję, że ten pomocnik też mi pomoże. Dzisiaj postanowiła mi towarzyszyć. Serdecznie jeszcze raz gratuluję dziewczynom. Nie przedłużając, może szybki fragment, żeby Was zachęcić. Dziś fragment Królowa. Omdlenie trwało krótko. Przemknęło przez umysł królowej niczym czarna burzowa chmura. Czas stanął w miejscu, a powietrze zgęstniało, stając się ciężkie i gorące, jak rozżarzony węgiel. Serce Klejko biło szybko, nerwowo, jakby wyczuwało nadciągające niebezpieczeństwo. Nie potrafiła pojąć, dlaczego nagle wszystko wydało jej się puste, bezwartościowe, pozbawione znaczenia. Rytuały, ceremoniały, tytuły, osobowości, wszystko to, co dawało, co dotąd nadawało sens jej istnienia, zbladło. Wyparowało, jak miniony sen. Na chwilę obecną to jest tyle. Słuchajcie, życzę Wam spokojnego wieczoru. Jeszcze raz gratuluję dziewczynom i zachęcam do zakupu. Trzymajcie.